No i mamy to. Kartonik prosty, skromny, bez fajerwerków. Zatem zaraz przejdziemy do otwarcia. Do tego potrzebujemy narzędzi. Loxon, spokój. Swoją drogą. Skol. Standardowe narzędzie. Oho, ciekawe, czy jedną ręką wyjdzie. Niestety. Muszę sobie pomóc. Czy ogólnie to miałem otworzyć moim saksem, ale on krzyczy, że wolałby przelać krew pewnej rudej kurwy, albo ewentualnie, a nawet bardziej, pewnego łysego pedała z przydługimi łapami, także miejmy nadzieję, że doczeka się swojej kolejności. Ale wracając, dobra, rozpruwamy. Ach. Mam nadzieję, że nie uszkodziłem wnętrza. Pyk. Pyk. O kurwa, do góry nogami. Oczywiście, debilu, nie? Nie mogłeś tego normalnie otworzyć. Tak, już mamy jaranko. Naprawdę otwieranie jedną ręką jest kłopotliwe, więc obróćmy całość do góry nogami i uwaga, raz, dwa, trzy. Kartonik idzie wek. A my sprawdźmy, co przyszło. No nie ukrywam, że jest sporo mniejszy od choćby pudła z Residentem czwartym. Ale miejmy nadzieję, że zawartość nie zawiedzie. Tu już nie będę nożem ciachał, bo nie chcę uszkodzić opakowania. Kto wie, może za x lat puszczę to z zyskiem, powiedzmy jakieś 100 tysięcy złociszy. W końcu ludzie lubią old school, a myślę, że za te 30 lat to będzie traktowane jako retro granie. Grafika elegancka. Mamy naszego mrocznego krzyżowca. No to teraz dobierzmy się do mięska.
Ok, standardowa tekturka z zewnątrz. I co my tu mamy? Lords of the Fallen. Nie otwieramy tego z góry, tak jakbym sobie tego zapragnął, czyli musimy to obrócić na bok. Cyk, kurwa, nie dość, że praca jedną ręką, to jeszcze lewą, która jest, jak sama nazwa wskazuje, lewa, czyli upośledzona. Próbujemy, cyk. Kurwa, poszło. Lewe skrzydełko. Prawe skrzydełko. O, tu już nam się wyświetla giereczka. Wyciągamy. Ładnie ofoliowana. Jest jaranko, każda gierka typu Souls-like to jest coś pięknego. Co my tu mamy? Komplet grafik. Pozwól, że nie będę tego rozpakowywał, bo rąk mi brakuje. Jednak ten Goro z Mortala ma zajebiście. Dobra, czyli danie główne, figureczka. Figurka, która się bardzo mocno trzyma. Niekoniecznie chce wyjść. Ajajaj, jakby to zrobić? Dobra, ustawmy nagrywanie boczne, póki co. Mi się dwie łapy przydadzą. O skurwesyn. Tego pudełka nie będę tak brutalnie na glebę zrzucał, bo nie o to chodzi. No i co? Mamy pakunek. Przed chwilą ta folia chciała zejść. O, dobra. Schodzi. Pięknie. I tak, w pierwszej kolejności mamy półki. Ta jest pusta. Tutaj mamy cudowny steelbook. Bożeż ty mój, kurwa, jak ja uwielbiam steelbooki. Odłożymy go sobie. Dobra, na bok, bo nie chce nam wjechać do środka. I niżej posiadamy, no, współpracuj ze mną, artbook. W zasadzie to po raz kolejny jest to artbooczek.
Ale widać ładnie wydany. Na dobrej jakości papierze. Nie mylić z papieżem. Później go sobie przejrzę na spokojnie, aczkolwiek do tego z Bioshocka drugiego nie ma startu. Jeszcze raz Skol. Będę musiał zaraz wyjść po piwo, bo już mi się kończy. Mamy pilot, ale niestety baterie nie są włożone, bo cała gablotka, z tego co wiem, jest podświetlana. I ponownie musimy wygrzebać całość ze środka. I ponownie potrzebuję dwóch rąk. Wiem, że za wiele nie było widać, no ale to siłą rzeczy. Okej, dobra, wysunęliśmy podstawkę. O, tu mamy nawet ekwipunek. Bądź mądry, pisz wiersze. Aha, to też jest zaklejone. Jezus Maria, czemu to takie skomplikowane muszą robić? Czyli jest latarnia, proszę bardzo, która jest jednym z istotniejszych elementów samej gry. Jest i przepiękny miecz krzyżowca. Ponieważ jestem debilem, muszę poszukać instrukcji, jak to ma być umieszczone, ale nie dali instrukcji, więc będziemy strzelać, czy latarnia ma być w lewym ręku, czy w prawym. Zakładam, że miecz jednak powinien wejść tutaj. Jezus Maria, no i znowu muszę odłożyć telefon. No jak to jest? Jak to jest? Powiedzcie wy mi.
Serio, to gorsze niż składanie klocków Lego. Tym bardziej, że nasza latarnia nie chce się trzymać. Kurwa, współpracuj ze mną, słoneczko. Latarnia wisi, miecz niekoniecznie. Aha. Widać, ktoś napisał w nieodpowiednim momencie. Sorry za problemy z wizją. O Boże, czemu to takie złośliwe wszystko, kurwa, musi być? Prawdopodobnie całość powinna wyglądać w ten sposób. Z tego co wiem, jest opcja podświetlenia tego LEDowo. No, musiał dokupić baterię. A wtedy rzucę efekt. Elo!